Hejczka, hejczka, gwiazdeczka, zapraszam was ogólnie y, na kanał. No i dzisiaj wam ogólnie przedstawię rodzinkę Tosi, to jest ogólnie Tosia. No i, i tak, ona się powiększyła tutaj o dziewczynkę i zaraz wam powiem, o co z tym wszystkim tu chodzi. Ten odcinek właśnie po to tu jest. No i ogólnie to jest Faustyna, najstarsza siostra. To jest tata Leon. To jest mama Martyna. A to jest Tosia w ulepszonej wersji. I to, pamiętacie, jak był ten dziedziuś, to teraz ona wyrosła i ma tyle lat co Tosia, ona się nazywa Lilka. No i ogólnie też tutaj y, zrobiłam trochę zmianek, bo popatrzcie, y, zrestartowała mi się cała toka. No i niestety właśnie musiałam odbudować wszystkie moje domki i te przedszkola. I tak się prezentuje od- ogólnie domek, to, y, pokój Tosi i Lilki. Więc ogólnie zapraszam na kanał, no i po więcej odcinków zapraszam. Papatki!